Dwa tygodnie temu badałam mojemu Maćkowi ciśnienie. Wyszło wysokie. Badanie powtórzyliśmy kilka razy. Byliśmy w szoku. Przecież jemu nic nie jest, jego nawet głowa nie boli. A przecież mówi się, że jak ma się wysokie ciśnienie, to głowa boli. Kasiu, nadciśnienie tętnicze w zdecydowanej większości przypadków nie daje absolutnie żadnych objawów. I to przez lata. Za to skutecznie zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, uszkadza śródbłonek naczyń i przyspiesza rozwój miażdżycy. To chyba dobrze zrobiłam, że zapisałam go do lekarza. Bardzo dobrze. Wysoki pomiar ciśnienia tętniczego w warunkach domowych jest wskazaniem do wizyty u lekarza. W gabinecie Maciek usłyszał: Lekarz powiedział mu, że ma zmodyfikować swój styl życia i za trzy miesiące ma do niego wrócić z powrotem.
Nadciśnienie.
Lekarz powiedział mu, że Maciek jest w stanie obniżyć swoje ciśnienie i wtedy nie trzeba będzie włączać leczenia. Ale ta cała modyfikacja. Ja nie wiem, co tu modyfikować. Maciek powinien zwiększyć aktywność fizyczną i zmienić swój sposób odżywiania. W każdym posiłku dobrze jest uwzględniać warzywa. Przynajmniej dwa razy w tygodniu dobrze jest zastąpić mięso na nasiona roślin strączkowych, na przykład fasolę albo ciecierzycę. Zamiast tłustego mięsa wybierajcie chude mięso i ryby, szczególnie tłuste ryby morskie. Produkty mleczne z dużą zawartością tłuszczów zastąpcie na produkty mleczne o obniżonej zawartości tłuszczu. Wyroby cukiernicze, pączki, ciastka, wafelki, batoniki dobrze jest zastąpić owocami. Ważne jest, aby ograniczać nadmiar soli w diecie, a jej głównym źródłem oprócz dosalania potraw jest żywność typu fast food, produkty wędzone, chipsy i inne słone przekąski. Wieczory w towarzystwie alkoholu warto zamienić na spacery w towarzystwie butelki wody. I do tego, jeżeli Maciek rzuci palenie, to jego ciśnienie tętnicze naprawdę może wrócić do prawidłowych wartości.